Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w Dzierżysławiu. Dziś Dzierżysław gości nas na Dniach Sportu. To nie są pierwsze Dni Sportu, bo to już kolejna edycja. Pierwsze odbyły się wiele lat temu, no właściwie z perspektywy roku dwa tysiące dziewiętnastego wiele, bo było to w roku dwa tysiące trzecim. Jest to jednak edycja szczególna, ponieważ do tej pory jednym z głównych organizatorów, inicjatorów był świętej pamięci starosta Józef Kozina. Dzisiaj te Dni Sportu, na które Państwa zapraszamy, są ku jego pamięci. Myślę jednak, że nie będzie nam to przeszkadzało, a wręcz przeciwnie, będzie nas dopingowało do tego, żeby zabawa była przednia, żebyście się tu Państwo dobrze czuli, a ponieważ mamy dopiero godzinę dziesiątą z minutami i być może niektórzy z Państwa nie wiedzą, co zrobić z tak pięknym dniem, zapraszamy tu bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo.
Zawodnicy z Baborowa, S N W Głubczyce, drużyna A, Iwoszek Hradec, Podharańce i Pilszcz. Serdecznie witam naszych wspaniałych biegaczy z Gryfu. Szanowni Państwo, Dni Sportu w Dzierżysławiu organizujemy od kilku lat. Inicjatorem i organizatorem tych obchodów był świętej pamięci Józef Kozina. Wczoraj rozpoczęliśmy pierwszy memoriał imieniem Józefa Koziny, dziś dalej go kontynuujemy. Otwarcie drugi, drugiego dnia Dni Sportu poproszę o zabranie głosu panią burmistrz, panią Dorotę Przysiężną Bator. Otworzenie drugiego dnia.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie witamy w Dzierżysławiu, tak jak tutaj słusznie pan Daniel powiedział, nie po raz pierwszy, ponieważ Dni Sportu, Dzierżysławskie Dni Sportu odbywają się od roku dwa tysiące trzeciego. Zawsze W tych dniach taki szczególny udział brał pan nieżyjący świętej pamięci starosta Józef Kozina. Był ich inicjatorem, był organizatorem, choć zapewne nie jedynym, ponieważ jak obserwujemy przygotowania do tegorocznych dni sportu w Dzierżysławiu, widzimy, że to cała grupa, cała ekipa sprężyła się i postanowiła tę tradycję kontynuować, za co im bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, wychodząc z założenia, że takie tradycje, właśnie takie, kontynuować należy. Te dni sportu są bardzo, bardzo szczególne, ponieważ tego, kto był inicjatorem, zabrakło, ale myślę, że gdzieś tu y, tak metafizycznie jest między nami, będzie za wszystkich sportowców, za wszystkich uczestników trzymał kciuki i będzie także trzymał kciuki za pogodę, bo zapowiedzi są mało optymistyczne. Wierzę jednak, że żadnej burzy nie będzie, że będziemy bawić się do której? Do białego rana chyba, panie Danielu, tak? Bo zabawa jest przewidziana do której? Do dwudziestej drugiej, ale jest możliwość negocjacji. Wszystkiego dobrego, dobrej zabawy.
Pierwsze spotkanie Baborów kontra drużyna A. Jeżeli chodzi o przepisy, rozmawialiśmy tutaj wspólnie, że robimy formę uproszczoną. Były tutaj jakieś takie małe uwagi. Jeżeli, jeżeli chcecie się dogadać, jeżeli chodzi o, o, o pewne przepisy, to ja słucham sugestii, możemy, możemy tutaj... My w regulaminie mieliśmy rozpisa- rozpisane tak, że stosujemy, pomimo tego, że to jest plaża, ale jesteście już w, w drużynach trzyosobowych, żeby było ułatwienie, to, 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 to gramy tak, jak praktycznie przepisy halowe pozwalają, czyli przyjmować palcami jak najbardziej można. No oczywiście z tym przebiciem palcami to było to, że ustawienie, ustawienie równolegle do siatki, tak? To tylko, to tylko ta, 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 mała, ta mała, to małe obostrzenie, no i pozostałe przepisy tak jak, tak jak na hali. Więc pierwszy, pierwszy mecz Baborów, drużyna A. Zapraszamy na rozgrzewkę i, i startujemy. Dzień dobry Państwu z boiska w Dzierżysławiu. Wita sędzia główny zawodów Artur Rojek. Dzisiaj obchodzimy drugi dzień sportu Dzierżysław dwa tysiące dziewiętnaście. Jak Państwo widzą, rozpoczynamy go akcentem siatkarskim. Mamy tutaj drużyny głównie z powiatu głubczyckiego. Zaszczycili również swoją obecnością zawodnicy Republiki Czeskiej. Na samym początku rywalizacja w grupach, potem około godziny czternastej już faza finałowa i myślę, że około godziny piętnastej, szesnastej poznamy zwycięzców turnieju siatkówki plażowej, pierwszego memoriału siatkówki plażowej imienia e, nieżyjącego już starosty Józefa Koziny. Serdecznie dziękujemy już przy okazji ze strony organizatorów za przybycie, no i życzymy sportowych wrażeń. Dziękuję bardzo.
Daniel Bruniewicz, prezes Ludowego Zespołu Sportowego Orzeł w Dzierżysławiu. Szanowni Państwo, Dni Sportu w Dzierżysławiu organizujemy od wielu lat. Inicjatorem i organizatorem tych obchodów był świętej pamięci Józef Kozina. Dał się poznać jako ambasador sportu, osoba, która dbała przede wszystkim o rozwój kultury fizycznej wśród dzieci i młodzieży. My, chcąc uświetnić pamięć naszego przyjaciela, postanowiliśmy reaktywować te Dni Sportu. Jest to świetna zabawa w sportowej atmosferze, a jednocześnie upamiętnieniem jego wielkiego serca i zasług. Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować również wszystkim tym, którzy się w jakikolwiek sposób przyczynili do organizacji tych dni sportu. Przede wszystkim sport, sponsorom, bo tak naprawdę bez ich pomocy nie dalibyśmy sobie rady. Także serdecznie wszystkim dziękuję.
Janeczek Paweł, sołtys wsi Dzierżysław. Chciałbym z góry po, po, podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w organizację tego, tych dni sportu, sponsorom, bez których nie byłoby możliwości zorganizowania tej imprezy. Myślę, że w następnych latach będziemy kontynuowali ten memoriał Józefa Koziny, starosty naszego, który był inicjatorem tej imprezy. Chciałbym też podziękować wszystkim drużynom, które zgłosiły się tutaj na te, na te dni sportu, kibicom, jak i wszystkim uczestnikom tych, tych zawodów.
Tutaj e, tych zabudowań S K R-u to jest ulica Zamkowa, Zamkowa. Biegniemy ją w dół. Czyli tutaj cały czas prosto główną drogą biegniemy w dół. Poczekaj, bo Od drogi. Biegamy, skręcamy główną prostą. Skręcamy potem w prawo, tak jak idzie cały czas droga, koło kościoła i trzymamy się, bardzo proszę, żebyśmy się trzymali lewej strony e, ulicy. Biegniemy koło straży e, pożarnej, tam będzie krystyna wodna. Za strażą skręcamy w ulicę Kościuszki w lewo. E, nie wiem, ile tam jest, osiemset metrów bodajże. Biegniemy Kościuszki osiemset metrów. I tam będzie strażak e, na skrzyżowaniu. Potem skręcamy w ulicę, to jest Zamkowa czy nie? Mickiewicza w lewo. Witamy serdecznie telewidzów e, telewizji Pogranicze. E, W dniu dzisiejszym w Dzierżysławiu Kietrzańskie Stowarzyszenie Kulturalno-Sportowe Gryf postanowiło e, również e, dołożyć swoją cegiełkę, że tak powiem, do organizacji imprezy sportowej, która się dzisiaj odbywa. Jesteśmy współorganizatorami biegu ulicznego. Oczywiście odpowiedzieliśmy na zaproszenie organizatorów dzisiejszej imprezy jak najbardziej pozytywnie. Uważamy, że w zasadzie imprezy sportowe bez naszego udziału no, są niemożliwe do zrealizowania, szczególnie w gminie Kietrz, więc tym bardziej cieszymy się, że bieg jest dedykowany również pamięci człowieka, który był ambasadorem sportu, który krzewił tą kulturę fizyczną nie tylko w gminie Kietrz, ale również w powiecie głubczyckim i z tego też powodu jesteśmy dumni, że możemy brać udział w dzisiejszej imprezie, a co dopiero ją współorganizować. A więc o jedenastej wybiegamy, mamy do pokonania trasę ośmiokilometrową. Tradycyjnie, tak jak to na naszym terenie bywa, mamy z górki pod górkę, więc w dzisiejszej, przy dzisiejszej aurze będzie to naprawdę wymagający bieg, ale myślę, że wszystko dobrze się skończy i będziemy usatysfakcjonowani na mecie. Dziękuję bardzo.